Dzień dobry, drodzy Państwo. Ja nazywam się Adrianna Wilk i zapraszam Was na komentarz do kolejnego zwrotu akcji w walce frakcji w PiS, która rozbija tę partię od środka. I oj, dzieje się tam coś, dzięki czemu chyba raczej nie ma szans na to, by Jarosław Kaczyński jeszcze kiedykolwiek mógł rządzić Polską. I całe szczęście. Ale przyjrzyjmy się temu dokładniej. Patrzenie na obecną kondycję Prawa i Sprawiedliwości jest trochę jak oglądanie powolnego, ale wyjątkowo widowiskowego pożaru. Nic nie wybucha nagle, nikt nie krzyczy, wszyscy starają się zachować pozory, ale płomienie widać już z daleka i każdy, kto obserwuje ten spektakl, może mieć tylko jedną refleksję. Tak wygląda upadek partii, która przez lata była przekonana o swojej nieśmiertelności. To, co przez długie lata wydawało się niezniszczalną strukturą opartą na żelaznej dyscyplinie, dziś rozpada się z hukiem, zgrzytem i mnóstwem śmiesznych dźwięków dochodzących zza kulis. W centrum tego chaosu stoi Mateusz Morawiecki, jeszcze niedawno prezentowany jako przyszłość obozu rządzącego, polityk technokratyczny, który miał nadać PiS-owi wizerunek nowoczesności. Jarosław Kaczyński jeszcze miesiąc czy dwa temu ogłaszał, że znów będzie on premierem. A dziś? Dziś ten człowiek jest traktowany przez własną partię jak gość, który przychodzi na przyjęcie nad ranem, po tym jak większość gości już wyszła. Światło się jeszcze pali, muzyka jeszcze gra, ale nikt już nie ma ochoty go słuchać. Proces marginalizowania go jest tak jawny, że nawet najbardziej lojalni komentatorzy nie są już w stanie tworzyć wiarygodnych narracji o naturalnych rotacjach. Z zespołów programowych wycięto niemal wszystkich ludzi Morawieckiego, a jedyną osobę, którą tam pozostawiono, można by nazwać alibi, gdyby w ogóle ktoś jeszcze próbował udawać, że to przypadek. Bardziej prawdopodobna jest zresztą zmiana frontu tej jednej osoby, która czuje, że Morawiecki już jej nie ochroni. W tych zespołach znaleźli się za to politycy, których jedyną nowością jest to, że minęło wystarczająco dużo czasu, by część wyborców zaczęła zapominać, jak bardzo nie sprawdzili się wcześniej. W końcu kogo przekona Jacek Sasin opracowujący program gospodarczy? A to tylko jeden z rażących przykładów. Morawiecki próbował ratować resztki godności, rezygnując z udziału w jednym z kluczowych wydarzeń programowych, co w języku PiSu jest równoznaczne z emocjonalnym oświadczeniem. Skoro mnie nie chcecie, to ja nie będę się narzucał. Niestety dla niego reakcja partii była chłodniejsza niż styczniowy poranek na Podlasiu. Wydarzenie odbyło się bez zająknięcia, a jego nieobecność nikogo nawet specjalnie nie obeszła. To jest moment, w którym można z całym przekonaniem powiedzieć, polityczna przyszłość byłego premiera w tej partii jest bardziej mglista niż sens niektórych wypowiedzi jej ideologicznych przedstawicieli.
Jednak widać, że frakcja Morawieckiego walczy dalej i ktoś z niej wypuszcza informacje do mediów. Sugestia, że jest to któryś z europosłów, wymsknęła się Adamowi Bielanowi w rozmowie z Marcinem Fijołkiem w Polsacie. W Europarlamencie jest przynajmniej trzech polityków PiS od Morawieckiego: Waldemar Buda, Piotr Müller i Michał Dworczyk. Którego z nich obstawiacie? A oto co powiedział Adam Bielan.
Dlaczego premier Morawiecki, anonsowany na spotkaniu programowym pod tytułem Myśląc Polska, nie pojawił się ostatecznie na tym spotkaniu? Michał Wróblewski z Wirtualnej Polski napisał, że to powód rezygnacji, trochę manifestu po tym, jak wykreślono go z tego, co tam się dzieje. Z walki frakcji, mówiąc wprost.
Trzeba pytać pana premiera Morawieckiego. On jest w ostatnich miesiącach bardzo aktywny również na tej niwie programowej. Miał szereg paneli w Katowicach. Jak wielu innych wiceprezesów, liderów Prawa i Sprawiedliwości, my w tej chwili skupiamy się na bezpośrednich kontaktach z wyborcami. Bardzo wielu naszych liderów objeżdża Polskę.
To prawda?
Mam ambicje nie tylko w tej chwili, żeby w najbliższych tygodniach być w każdym powiecie, ale schodzimy na poziom gmin. Jednocześnie, jak rozmawialiśmy przed programem, mamy oświadczenie rzecznika prasowego w reakcji na tę wrzutkę medialną, który jednoznacznie stwierdza, że wszystkie prace programowe koordynuje pan profesor Piotr Gliński, który był głównym organizatorem konwencji programowej w Katowicach i on również...
Ale to, co profesor Piotr Gliński wyciął Mateusza Morawieckiego, no przecież tak to nie działa.
Nie, absolutnie. Profesor Gliński był również odpowiedzialny za te ostatnie dyskusje weekendowe, o które pan pyta. I mamy w ramach rozmaitych zespołów programowych kilkadziesięciu, jeżeli nie już ponad 100 osób, które do tych prac się włączają. Praca jest tam dobrowolna i wszyscy chętni mogą.
I nie ma tam Mateusza Morawieckiego, stąd pytanie jest w ogóle o całą tę awanturę, no bo widzieliśmy te długie listy polityków, Morawieckiego nie ma.
Ale panie redaktorze, no, Mateusz Morawiecki był obecny i to bardzo intensywnie na konwencji programowej w Katowicach. Jest na chyba większości paneli, które są organizowane później, więc nie ma w tej żadnej sensacji. Ktoś, kto robi taką wrzutkę do mediów, bardzo nam szkodzi. Ja się domyślam, kto to jest i apeluję do niego, do tej osoby, żeby zakończyła taką politykę, bo osoba z naszego środowiska niestety, która chyba nie wytrzymuje presji.
A to jest osoba z waszego środowiska.
Natomiast być może sam z nią porozmawiam w tym tygodniu, natomiast, bo mamy sesję w Strasburgu.
Czyli ktoś z Europarlamentu?
Tego nie powiedziałem, natomiast uważam, że to jest bardzo szkodliwe, bo wyborcy nie nagradzają, mówiąc delikatnie, partii, która rozmawia przed wyborami o tym, kto będzie jakim ministrem, rozmawia o walkach frakcyjnych, zamiast koncentrować się na kwestiach programowych. My chcemy na tym się koncentrować, bo to jest rola opozycji, przygotowywanie się od strony programowej do przejęcia władzy.
Rozumiem, że pan nazwiska tego delikwenta nie zdradzi.
Nie.
Aby zrozumieć, dlaczego PiS znalazł się w takim miejscu, trzeba spojrzeć głębiej, na same frakcje.
Partia, która przez lata mówiła o swojej jedności, faktycznie była złożona z kilku mocno zderzających się światów. Stary zakon PC, ludzie wychowani jeszcze w logice lat 90., patrzyli krzywo na Morawieckiego, który w ich oczach był nie tylko przybyszem z zewnątrz, ale także konkurentem do sukcesji po Wielkim Wodzu. Ludzie Ziobry od zawsze kochali konflikt tak bardzo, że aż trudno im uwierzyć, że można politykę uprawiać inaczej. A frakcja Czarnka to osobny mikroświat, bardziej ideologiczny niż praktyczny. Jednak to chyba oni najbardziej zyskują w ostatnim czasie. Z tych wszystkich zderzających się interesów wynikło jedno. PiS przestał być partią, a zaczął być areną walki. Walki, w której każdy cios zadany innemu działaczowi jest jednocześnie pokazem lojalności wobec własnej frakcji. Walki, w której program polityczny znajduje się gdzieś na trzecim czy czwartym miejscu listy priorytetów. Walki, w której wszystko jest narzędziem, nawet wypychanie byłego premiera, nawet rozbijanie współpracujących z nim struktur. W końcu to na prośbę Elżbiety Witek Jarosław Kaczyński wyrzucił nagle z partii ludzi Morawieckiego z Sejmiku Dolnośląskiego nie tak dawno temu. I w tym samym czasie, w tym samym gąszczu intryg, pojawia się drugi wątek – rozbijanie Konfederacji. To właśnie tutaj opowieść o PiSie przechodzi z dramatu w farsę, z farsy w groteskę, a z groteski w instrukcję obsługi politycznego cynizmu. Według relacji Sławomira Mentzena, działacze różnych frakcji PiSu kontaktują się z przedstawicielami Konfederacji po to, by donosić na swoich wewnętrznych rywali, szukając sojuszników dla siebie poza partią. I to już samo w sobie byłoby arcydziełem hipokryzji, ale to dopiero początek. Niezależnie od tego jednak PiS ma plan, by powtórzyć manewr, który kiedyś zadziałał przy Adamie Andruszkiewiczu, gdy był u Kukiza. Schemat jest prosty, choć wymaga odpowiedniego rodzaju materiału ludzkiego. Według Mentzena plan zakłada znalezienie w Konfederacji osoby ambitnej, lecz nie do końca świadomej mechanizmów politycznych. Potem wmówienie jej, że jest przyszłym przywódcą, nowym liderem młodego pokolenia, cudem politycznego marketingu. Następnie pomaganie jej stworzyć fundacji, ruchu lub stowarzyszenia. Potem zapakowanie jej w ramiona kamer, dając dostęp do mediów, organizując kampanię wizerunkową. Jeśli projekt zaczyna rosnąć, można z niego zrobić partię, która przy wyborach odbierze Konfederacji kilka procent. A jeśli nie urośnie? Cóż, zawsze można go później przyjąć w szeregi PiSu i wręczyć mu ciepłą posadę. Tyle, że tym razem schemat się nie zmaterializuje tak łatwo. Konfederacja już o nim wie, a Mentzen powiedział o nim głośno, zanim PiS zdążył wprowadzić plan w życie. To jak zdradzić zakończenie filmu przed premierą? Nagle wszystko wygląda taniej, bardziej przewidywalnie, mniej efektownie.
Bez elementu zaskoczenia PiS pozostaje z narzędziami, które wszyscy już widzieli i sztuczkami, które nie robią na nikim wrażenia. Najbardziej wymowne jest jednak coś innego. PiS przestał mieć wrogów na zewnątrz. Największym zagrożeniem dla PiSu jest PiS. Każda frakcja walczy o wpływy, każda chce przyszłego dziedzictwa, każda próbuje zdobyć przewagę. I ta energia, która kiedyś była skierowana w stronę opozycji, Unii Europejskiej czy zagranicy, dziś jest kierowana w wewnętrzne struktury. To w nich widzą największe ryzyko, największego przeciwnika, największe zagrożenie dla swojej przyszłości. W efekcie PiS stał się partią, która bardziej walczy ze sobą niż z kimkolwiek innym. A to oznacza jedno: nie jest w stanie wygrać z kimkolwiek z zewnątrz. Rozbicie Konfederacji jest więc próbą przerzucenia energii w inną stronę. Niestety, jest to próba tak nieudolna i tak oczywista, że trudno traktować ją inaczej niż jako kolejną desperacką sztuczkę partii, która traci grunt pod nogami. Wygląda więc na to, że Jarosław Kaczyński traci władzę we własnej partii, a wygrana Karola Nawrockiego była tylko wypadkiem przy pracy. Bardziej skorzystał na sile innych kandydatów prawicowych niż na poparciu PiS w drugiej turze. A to daje nadzieję, że Kaczyński już nigdy nie będzie niszczyć Polski jako lider partii rządzącej. Napiszcie, co wy sądzicie o tej całej sytuacji. A jeśli chcielibyście pomóc nam walczyć z niekorzystnym algorytmem, to zostawcie łapkę w górę lub komentarz pod tym filmem. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.